Przeznaczone do zapewniania najlepszej wydajności w każdym terenie, buty taktyczne stanowią podstawowy element wyposażenia jednostek wojskowych, policyjnych i służb bezpieczeństwa na całym świecie. Cechują się wygodą, ergonomią i wytrzymałością, a przy tym doskonale radzą sobie nawet w najbardziej niesprzyjających warunkach. Zaprojektowane z wykorzystaniem oddychających i wyjątkowo trwałych materiałów, przeszły najbardziej rygorystyczne testy jakości. Linki do wszystkich butów wojskowych znajdziesz w opisie filmu. Numer 1. Brandit. Buty Brandit Defense wyróżniają się wyjątkową lekkością i wygodą już od pierwszego założenia, co jest niezwykle istotne, gdy musisz spędzać wiele godzin na stojąco lub podczas marszu. Mimo niewielkiej wagi zapewniają solidne podparcie okolic kostki dzięki wysokiej cholewce i 9-punktowemu systemowi sznurowania, który umożliwia mocne, ale nie uciskające dopasowanie. Materiał zewnętrzny składający się z mikrofibry i nylonu jest wytrzymały, a jednocześnie oddychający. Wielu użytkowników podkreśla, że nawet w ciepłych warunkach nie odczuwa się nadmiernego pocenia. Dodatkowo strefy z tkaniny zapobiegają przegrzewaniu się stopy i ułatwiają wentylację, co świetnie sprawdza się podczas wędrówek, pracy w ochronie czy w sytuacjach, gdzie stopa powinna oddychać. Choć nie są całkowicie nieprzemakalne, dobrze chronią przed zachlapaniami i płytkimi kałużami. Przy umiarkowanym deszczu lub chodzeniu po wilgotnym podłożu działają bez zarzutu. Jednak jeśli poziom wody sięgnie powyżej cholewki, może ona przedostać się przez język. Mimo to buty łatwo się czyści i suszy. Podeszwa z gumy z wkładką EVA skutecznie amortyzuje wstrząsy i zapewnia dobrą przyczepność nawet na mokrej lub nierównej nawierzchni. Ich lekkość nie odbija się negatywnie na stabilności czy trwałości, a zużycie w normalnych warunkach użytkowania pozostaje na umiarkowanym poziomie. Dzięki korzystnemu stosunkowi jakości do ceny, wygodzie oraz solidnej izolacji termicznej są godne polecenia dla osób szukających wielofunkcyjnych butów taktycznych, które łączą lekkość z oddychalnością. Numer 2. FREE SOLDIER. Te buty taktyczne dla mężczyzn wykonane z zamszu i kordury oferują ciekawe połączenie lekkości i ciepła w warunkach zewnętrznych. Podeszwa środkowa z EVA dobrze amortyzuje, a wszechstronny bieżnik pomaga pokonywać trudniejszy teren. Wzmacniana część przy palcach i pięcie zwiększa ochronę, a cholewka wysoka na około 20 cm zapewnia stabilne trzymanie kostki. W wielu recenzjach podkreśla się wygodę nawet przy długotrwałym noszeniu czy intensywnych spacerach, a także to, że buty utrzymują ciepło stóp, nie będąc przy tym zbyt ciężkie. Dodatkowo wzmocniony język zapobiega przedostawaniu się drobnych kamyków czy zanieczyszczeń. Niektórzy wspominają, że nie są one całkowicie wodoodporne w bardzo wilgotnych warunkach oraz że w trakcie intensywnych opadów do wnętrza buta może przedostać się trochę wody. Mimo to większość użytkowników docenia dobry stosunek jakości do ceny, solidną izolację termiczną oraz wszechstronność.
Te buty sprawdzą się równie dobrze podczas wędrówek i w pracy ochroniarskiej, jak i w miejskim użytkowaniu z taktycznym akcentem. Numer 3. MOTIV. Buty taktyczne marki MOTIV 8 zapewniają stabilne wsparcie kostki i są niezwykle łatwe do zakładania oraz zdejmowania dzięki bocznemu zamkowi błyskawicznemu IKK z dodatkowym zapięciem na rzep. To duże udogodnienie, jeśli w ciągu dnia często zmieniasz otoczenie. Wykonane z odpornej na ścieranie skóry i oddychającego materiału sprawiają wrażenie lekkich podczas chodzenia i utrzymują stopy w przyjemnym chłodzie, co przydaje się zarówno w pracy, jak i podczas aktywności na świeżym powietrzu. Podwójna podeszwa z wyjmowaną wkładką amortyzującą i antypoślizgową gumową bazą redukuje wstrząsy na twardych powierzchniach, choć niektórzy użytkownicy zauważają, że na bardzo mokrych nawierzchniach mogą się delikatnie ślizgać i nie należą do najbardziej ogrzewających butów, jeśli szukasz maksymalnej izolacji termicznej zimą. Mimo to większość recenzji chwali wygodne i obszerne wnętrze, odpowiednie dla osób z szerszymi stopami. Taktyczny wygląd sprawdza się w środowisku pracy, w górach czy podczas weekendowych wypadów, a dodatkowe detale, takie jak regulowany pasek u szczytu cholewki, zapewniają lepsze dopasowanie i styl. Ogólnie rzecz biorąc, są to wszechstronne buty w przystępnej cenie, zaprojektowane do częstego użytku, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Numer 4. Bruno Marc. Te buty Bruno Marc łączą klasyczny wygląd z praktycznymi rozwiązaniami, które okazują się bardzo przydatne na co dzień. Wykończenie z wegańskiej skóry nadaje im elegancki charakter, a syntetyczna wyściółka przypominająca futro utrzymuje stopy w cieple w okresie chłodów. Wielu nabywców podkreśla ich wygodę podczas chodzenia oraz jazdy na motocyklu, głównie dzięki bocznemu zamkowi błyskawicznemu, który umożliwia szybkie zakładanie i zdejmowanie. Dekoracyjna klamra dodaje im dodatkowego stylu i wzmacnia poczucie stabilizacji. Kilku użytkowników potwierdza, że podeszwa TPR zapewnia zadowalającą przyczepność na asfalcie i w warunkach miejskich, choć zaleca się ostrożność na mocno mokrych nawierzchniach. Niektórzy sugerują zamówienie pół lub nawet pełnego rozmiaru większych, zwłaszcza jeśli masz szersze stopy albo planujesz nosić grube skarpety zimą. Ogólnie to ciepłe, efektowne i funkcjonalne buty, idealne dla osób szukających uniwersalnego obuwia, odpowiedniego zarówno na co dzień, jak i podczas jazdy motocyklem. Numer 5. Paraka. Buty Paraka marki Calzados Segarra łączą w sobie klasyczną wojskową estetykę z solidnością, jakiej można oczekiwać od obuwia o długiej tradycji. Firma ta produkuje buty od 1882 roku dla różnych armii, w tym hiszpańskiej. Wykonanie z czarnej skóry licowej zapewnia im wytrzymałość i lekkość. Wielu użytkowników zaznacza, że mogą je nosić przez cały dzień bez odczuwania zmęczenia, zwłaszcza w połączeniu z odpowiednimi skarpetami.
Część kupujących zwraca uwagę na dobrą przyczepność gumowej podeszwy oraz na fakt, że gruba skóra dobrze znosi intensywne użytkowanie zarówno w warunkach miejskich, jak i podczas wypraw w teren. Niektórzy zauważają, że język bywa nieco cienki i że w przypadku wad fabrycznych może wystąpić przedwczesne zużycie. Mimo to większość opinii podkreśla wytrzymałość i wygodę tych butów. Nawet osoby, które nosiły je w czasie służby wojskowej, często kupują je ponownie do użytku cywilnego ze względu na ich trwałość. Użytkownicy, którzy zdecydowali się na model Segarra, doceniają charakterystyczny styl hiszpańskich butów wojskowych oraz korzystny stosunek jakości do ceny, czyniący je świetną propozycją dla osób szukających jednolitego i wytrzymałego obuwia do codziennego noszenia lub aktywności w terenie. Linki do wszystkich butów taktycznych znajdziesz w opisie filmu.